Co?
Angelo! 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 Zamknij mordę!
This is Sparta!
Ble, co to za...
Gówno!
To do jedzenia?
Chyba dla psów!
Bo dzisiaj pierwszy wtorek miesiąca.
A no tak, zapomniałem.
Przykro mi, mam zasady, nie mogę nic podpisywać. Jestem poważną dziennikarką i muszę zachować pełną neutralność.
Co nie? Spróbuj!
Rzymski Rzym to paskudne paskudztwo! Pomyślcie tylko, ile jest na świecie pysznych obiadów poza szkołą.
O! Nie! Pewnie, moglibyśmy jeść...
Moja mama mogłaby nam gotować.
Albo na pizzę, albo na pizzę z
Jest taka kawiarnia, gdzie dają tylko...
Wbrew pozorom to musi zadziałać, prawda?
Chcemy obiadów poza szkołą!
Dobra, ja podpisuję. Czekajcie, chcemy normalnego jedzenia!
A jak się pisze moje imię?
To twój stary.
Tak więc od teraz wtorkowe klopsy zamieniają się w operację Kryptonim. Faza pierwsza. Co nauczyciele robią w przerwie obiadowej?
Bob Oliver.
Pusto.
Pusto!
Że też publikują plan ewakuacyjny na oficjalnej stronie szkoły.
Dobrze wiecie, że mam klaustrofobię. Czemu musimy się tak przeciskać?
Interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz.
Albo w szkole zalęgły się jakieś olbrzymie robale, albo w szkole zalęgły się jakieś olbrzymie robale. Daleko jeszcze?
Stupid! Hej, znowu będziesz wcinał pusty talerz i udawał, że jest pysznie?
No nie.
Aha! Łobuzy uciekły ze szkoły na obiad! Już ja cię urządzę, Angelo! Chwila! Proszę zaczekać! Ach, miejskie autobusy są do bani.
Faza czwarta.